Cześć. Jestem dzisiaj sam nad rzeczką. Spróbuję tutaj powyżej mostku za kamieniem coś złowić, bo jestem sam, zawsze to koledzy to zaczynali, więc tym razem będę łowił ja. Zobaczymy, co się uda. I zobaczymy, co, co w trawce piszczy. Hm. Liczyłem na pranie, na branie w pierwszym rzucie, a, a tutaj nic. Założyłem dwie nowe muchy zrobione wczoraj. Nie wiem, czy to nie było branie. Sieci. Siedzi i to taki fajniejszy. Spróbujemy go tu zaraz podebrać. Sklęczka. Zaczepił się drugą muchą o ogon i będzie mi go ciężko podebrać. Będę musiał tu wejść po niego. Ładny czterdziestaczek. No. Skusił się na jęteczkę. Ładniutki. Ładniutki taki. No nie ma czterdzieści. Ale niech płynie. Dobrze.
Dobrze się dzień zaczął. No i ładnie. Po, pier- po pierwszym holu rybka uwolniona. Zaczep czy, czy branie? Siedzi drugi. Branie. Ten mniejszy, choć miarowy, i wziął na skoczka mojego z seledynowym ogonkiem. E, nie ma miary. dwadzieścia pięć. Ale jest. Cholera. Musiałem zaczepić ok opatyk i spaliłem miejscówkę, bo musiałem wejść. Nic tam nie ma. W sieci. Jak to nic nie ma? Jak to nic nie ma, jak jest? Nie trafił. Czy go podpiąłem? Tak się, tak się zdarza. No ale cóż, trzeba odpiąć i tyle. Niestety. Często gęsto nie trafi w jedną, a drugą go podepnę, nie? I co, będę musiał zmienić miejscówkę, bo tak popłoszyłem. Czy zostały tylko trzy sieci? Dobra, teraz stoję. O, odpiął się. Dobrze, że wiewióry nie było. Bardzo dobrze, że się odpiął.
Ach, ach, ten był taki ładny, a dostał po zębach tylko. Ten był taki ładny, schowany tam w kamieniach. Siedzi, ale mały. Mały, miarowy chyba. Albo coś koło miary. Nie. dwadzieścia pięć z ładnym pyskiem. Siedzi, tak mi skubał, tak myślałem, że dwa razy mi po prostu skubał. Pod wodę, pod wodę, pod wodę, pod wodę. Przestań robić młynki. Zacznij normalnie płynąć. Jak robi takie młynki, to szczytówka przy powierzchni. Uspokoił się, teraz go hulujemy. Ładnie jest zapięty za dzióbek na jęteczkę. Starajmy się rybę wypuścić tak, że starszy tylko złapać muchę, to haczyk bezzadziorowy, tak żeby nie dotykać, przekrzywić, ewentualnie delikatnie palcem rybę popchać. Wpadnie do wody i a miejscowy coś pali u siebie na tym, ale idzie dym, tam śmierdzi aż tutaj. Wczoraj miałem wenę, zawziąłem się, ukręciłem dziewięćdziesiąt sześć much, żeby mieć tutaj na cały, jak przyjdzie długi weekend, bo niestety, ale wygospodarować czas to czas i chęci siedzi następny. Widać każde branie, czuć od razu na dolniku. Na co? Co dzisiaj skuteczniejsze? Raz na to, raz na to. Teraz <clears throat> na moją Z seledynowym chwościkiem. A ten się tak kręcił, że niestety, ale muszę go w palce, bo obkręcił żyłkę o nożyczki. I no dobra, uwolniony. Łowimy dalej. Rybka. Mamy rybkę. Ach, spadła. I dobrze, bo była taka sama, ale całe szczęście, że refleksem. No i co? Tam jest patyk. Widzę go. O, puściło. Skoro puściło, to pójdźmy kawałek wyżej i zrobimy ten, ten przód, bo dwa razy podchodząc już, a wyciągnąłem tyle rybków, że napłoszyłem na pewno. Obłowię miejsce, w które chcę wejść. Siedź. Myślałem, że to był kamyczek, a to była ryba. I spadła i fuksem się udało bez, bez wiewiórki, ale się strasznie naplątało, co mnie doprowadza do białej gorączki zawsze. Dlatego wyłączę kamerę i se w spokoju poklnę. Długo się nie pocieszyłem samotnością, bo przyjechał spinningista, przywitał się, zapytał się, co u mnie. To tyle dobrego. Ole ma kija. Tylko zobaczymy zaraz, czy jest etyczny, czy nie. Siedzi następny. Siedzi następny mały. Mm. No, chodź tu. No. Spadaj, maluszku, do wody. Kolejne dwa kroczki.
Aż dziwne, że tutaj za tym kamyczkiem nic nie napłynęło. O. A głębokie to Otmuchowskie jest?
Jest spore, no. A dokładnie nie wiem, ile tam może być głębokości, ale nie wiem, kawał sklepika. Teraz jeszcze wody nie spuszczają, to tam jest głębiej, jak nie wiem skąd. Tam co chwilę wodę spuszczają, wiesz? Po czym poznaję, że masz branie teraz?
Ja wszystko czuję. Tam zebrał muchę pod tym, gdzie wcześniej stałeś. Dobra, mam. Ale to taki, taki jak zarybili. No, spadaj. Jak chcesz, żeby spadł, to nie spadnie, nie? A jak nie chcesz, to spadnie. No, gdzie ten podbierak? Następny. A, spadł. A ja mam drugiego. Masz. Tylko nie o takie nam chodzi. Mam. O, to jest, to jest metoda killer. Wiesz. No. O, był na tyle duży, że przez oczko wypadł.
A powiedz mi, metoda łowienia To sobie rzucasz, to, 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 swobodnie sobie leci, tak?
Nie, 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 ja to prowadzę, zobacz. Bo to są, weź sobie do ręki. Na dole jest imitacja jętki, nie? Która właśnie teraz powoli zaczyna wylatywać, a u góry jest chruścik. I, i prowadzę to przy dnie, pukam po każdym kamyczku. I jak jest branie, to czujesz aż tutaj normalnie jest, wiesz, puknięcie, szarpnięcie. Następny. No spokój, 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 spokój. Spokój, dobrze. Tylko że to wszystkie takie same. No i ten więteczkę uderzył. Abyśmy chcieli. I z reguły są zapięte, zobacz, za końcówkę wargi. Także teraz go delikatnie odpiąć. Wypuścić, niech rośnie, chociaż jak tu miejscowi mówią, mał, mały dla dziecka, a duży dla mnie, tak? Tak mówią miejscowi. Ech, była ryba, była ryba. Dobra, poprawił. Siedzi. Uspokój się, uspokój się. Spadło.